Siemano, z tej strony Turek i dzisiaj będziemy sobie grać w Doorsy, bo widzicie po nowym update'cie i dzisiaj będę chciał przejść nowe pierwsze piętro, bo słyszałem, że dużo się wydziało w tym nowym piętrze. No i jak można zauważyć, jest dużo nowych modifiersów i niestety usunęli trochę, na przykład El Goblino On Break oraz Lights On usunęli, widzę. Niestety tak się musiało wydarzyć, ale jest Baby Hand, Small Hands i to jest strasznie trudne. Rush Around, nowe modifiersy, wszystkie inne. Every Angle. Dużo jest, słuchajcie, nowych modifierów. Na przykład New Roommate, Run From It, The Tiny Still Arrives. No i dużo tutaj, słuchajcie, jest. Więc no, nie będę już przedłużać, po prostu zaczynajmy zwykłą gierkę. Ojej, ale nie mogę się doczekać. Dobra, słuchajcie, już właśnie jesteśmy, jak można zauważyć. Ja nic nie kupuję. No i co, lecimy. Więc dobra, słuchajcie, właśnie sobie wyszliśmy z, wiadomo, z windy. I myślę, że klasycznie sobie będziemy grać. Szafki wszystkie zrobione. No i co, otwieramy pierwsze drzwi, słuchajcie. Przepraszam bardzo widzowie za taką słabą grafikę, ale mam ogólnie, ja mam teraz, kupiłem sobie kiedyś monitor 4K, tak gdzieś chyba już 3 miesiące temu. I ogólnie jak sobie kupiłem, to ogólnie jakby mam jeszcze ten monitor, słuchajcie, z tą zwykłą grafiką, czyli inaczej 1080, 1080 pikseli. I właśnie teraz, słuchajcie, gram na grafice, teraz gram sobie na monitorze 4K i ogólnie nie wiem czemu, ale jak będę chciał, jak chciałem nagrywać filmy w 4K, to nie wiem czemu, ale po gdzieś paru minutach, na przykład 3 albo 4, to już były normalnie lagi ciągle, tak po prostu lagowało. Normalnie były 1 lub 2 FPS, nie wiem czemu tak się dzieje. Nie wiem, jakbyście mogli coś pomóc, to napiszcie w komentarzach, byłbym bardzo szczęśliwy. O nie, jak ja nienawidzę tego pokoju. Dobra, to idziemy do kolejnych drzwi. Widzowie, mam plan, że zrobię live'a w środę albo czwartek gdzieś. Live'a z tego, to po prostu, że zrobię live'a z Doorsów, ale kontrolujecie ten. Kontrolujecie moją grę. Nie to, że spawnujecie sobie potwory, tylko że macie różne opcje, na przykład możecie mi zaspawnić figurę albo dać mi... No różne są rzeczy, więc no. Rush. Dobra, słuchajcie, właśnie idzie pierwszy rush.
No i poleciał nasz ulubieniec. Nie wiem czemu, ale ja kiedyś, jak jeszcze przed tym update'em, zawsze kiedy sobie tak normalnie grałem, to miałem taki mały stres. Chodzi o to, że miałem taki mały stres po 50 drzwiach, bo później już było trudniej, była większa szansa na ambusza, był greenhouse, czegoś, czym się trochę stresowałem. No i no. A teraz to jest tak bardziej przyjemniej, jest ten, są fajniejsze pokoje. O i widzicie, widzowie, jak widzowie możecie zauważyć, generują się pokoje takie, że po prostu jest Splash albo Ready Bulls, nie wiem jak oni tam się czytał jego nick. Zrobili takie pokoje, że jakby są odwrócone. O, no i mamy teraz pierwszy painting room. Pyk, tralala, piękniutko. No i lecimy dalej. O, no i widzicie, tutaj są też te odwrócone pokoje. Jakoś w ogóle ta świeca daje chyba większy ten, dalej świeci. Tak zdecydowanie dalej świeci. O mój Boże. Przynajmniej światło nie niszczy. Jest zdecydowanie szybszy w ogóle. O! Boże, wystraszyłem się. Widzowie, kolejny pokój odwrócony. No i widzicie, daje większy ten, dalej to świeci ogólnie, to jest fajne dosyć. Okej, czyli tutaj. No i zobaczcie, widzowie, jakie fajne teraz jest ten. Tutaj piwnica, patrzcie, jaka fajna teraz. Widzowie, jeszcze możecie się zdziwić, dlaczego ja jeszcze nie idę do wyjścia. Ponieważ, widzowie, tutaj... Wypadł mi, ja teraz coś mówię. No i teraz, o, widzicie ogólnie, w każdej piwnicy, jaką będziecie mieć, słuchajcie, szukajcie wszędzie dokładnie, ponieważ znajdziecie takie smoothie i one dosłownie regeneruje wam 50 HP. To jest tak dużo, słuchajcie. To działa normalnie jak ta paczka z tymi, wiecie, Jezus Maria, się wystraszyłem. Całe szczęście, że jeszcze L-Splash albo Redibles. Ten, jeszcze fajnie, że nie usunęli tego. Całe szczęście. Całe szczęście, że akurat tu była szafa. Jest, słuchajcie, te oczy tego Sika, tak, który się pojawił na ekranie, trochę mnie straszą. Dobra, lecimy. Słuchajcie, jest taki, mam dla was, powiem wam takiego trika. Jak będziecie trzymać S w kascence, to widzicie, to będziecie już dalej ten, ogólnie w Seeku, więc kolega mi to powiedział, więc no. Dziękuję ci, kolego. Dobra, to idziemy, biegniemy.
Nie obracamy się. Kurde, blisko był. Rush. O, widać, że teraz Rush nie niszczy paręnaście ten pokoi do przodu, tylko teraz jeden pokój. Ulubieńca. O, tak. Jej, mamy coś, co przynajmniej emituje światło. Jak to się nazywało? Nie wiem. Prawdziwe. Co tak często Rush? Dobra. Serio, Rush w tym pokoju? Kurde, ajajaj. No przecież halo, zjadłem parę tabletki. Ach. No ajajaj. Dobra, używam revive'a, słuchajcie. Ja wiem. Nie wiem, że jestem trochę głupi, ale ogólnie nie chcę się od początku zaczynać. Boże święty! Ty szczurze mały. No widzowie, to jest, słuchajcie, nowa. Na początku wygląda, jakby się to nic nie zmieniło, ale już zobaczycie. Niech to figura sobie. Jak widzicie, słuchajcie, widzowie. No trochę się pozmieniało. Raz patrzcie. Książki takie do zebrania. O kur... No i słuchajcie, książki, które są do wzięcia, świecą o tak. Są zawsze niebieski, a raz mają taki kolorek. No mają tego, Moonlighta, czy jak to się nazywał tam. Nie wiem, możecie mnie poprawić w komentarzach. Wiecie, już dawno w to nie grałem. Więc no. Niedobrze, że figura idzie w moją stronę, ale wezmę sobie książkę. Szybko tutaj sobie ucieknę. No słuchajcie, myślę, że chyba znalazłem wszystkie książki, jakie tutaj są na dole. Bierzemy sobie karteczkę i uciekamy na górę. Zakręciłem sobie coś zegarek, weźmiemy sobie.
Kurde. O. Uff! Uff. Jezus Marek, jakie to było bliskie, bliskie. Tak, brakuje mi jednej. To już trudno. Aha! No to fajnie, pierwsza próba. Uff, znalazłem przynajmniej. Kurde. Teraz jest trochę smutne, bo teraz jak słuchajcie po 50 drzwiach, jak potwór szybko od razu przeleci, to od razu już cię chce wywalać. To jest smutne. No i słuchajcie, mamy teraz tutaj już drogę do Jeffa, więc sobie pójdziemy teraz tak. Patrzcie widzowie, jak ładnie, tak trochę świątecznie, klimatycznie. Strasznie fajne to jest, że tak Esprash to zrobił, czy tam Redibus. Tak fajnie się tak chodzi tutaj. Witam cię, panie. A, tutaj taki zwykły pokoik. No. Słuchajcie, fajna aktualizacja strasznie. Polecam wam wrócić do tej gry, bo to teraz fajnie się gra strasznie. Dobra, więc mamy. Weźmiemy sobie tutaj, żeby mnie liczyło. Dobra, wrzucam czat. To co masz pepperoni w tych oczach? Papa Jeff. Dobra, Jeff, przekonałeś mnie. Pa. Zegarek ze Szwajcarii, ze Szwajcarii. Chciałem strasznie skrucyfiksować Voida, ale potrzebowałbym jakiejś osoby do tego. Teraz widzowie, jak słuchajcie, już to oglądacie, jak oglądacie to 24 grudnia, to wesołej Wigilii i miłej wam życzę. Żebyście się cieszyli Wigilią, prezentami. Wszystkiego miłego, widzowie. Mam taki mały, bo mam taki fajny znaczek, bo mam taki fajny symbol katolicyzmu. Wiecie, chodzi mi o krzyż, wiecie.
Ile widzowie napiszcie w komentarzu, jakbyście chcieli napisać w komentarzu, to napiszcie, w jaką religię wierzycie. Ja na przykład wierzę w katolicyzm. No i mamy szpital. Jest! Dziękuję Bogu, że akurat tam się to znalazło. Że akurat tam było. Raz się zaryzykuję, trudno. No, ja wiedziałem. Ale tu jest golda zawsze dużo, słuchajcie. Skupiam się na grze. Słuchajcie, widzowie, bo ja na chwilę myślałem, że on leci z przodu. To bo jakoś Timothy nie chce się jakoś pokazywać. Dobra, lecimy. Więc może coś nie wyszło. No i mam szejka. Fajnie by było, jakby się dało zastakować, ale się nie da. Co? Ej, co jest? Ja myślę, że się nie da wziąć. Nie no, kurde. Dwa szejki. Ty to ja wygram to już na spokojnie. Ale to jest ładny greenhouse. Patrzcie, jaki ładny greenhouse. No ma taki słodszy dźwięk. Będę to zrobiona. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że mi telefon brzęczy. Uczucie. Nie mogę. Kurde, nie da się skrucyfiksować Snera. Nie byłoby śmiesznie, jakby się dało. Dobra, lecimy, słuchajcie. Życzcie mi powodzenia, widzowie. Lecimy.
Szkur! Czy nie wspominałem, że jestem najlepszym graczem w tej grze? Kurde, trollu. Woo! Słuchajcie, ten krucyfiks, słuchajcie, bardzo ratuje. No serio! Napiję się już szejka. No kurde, serio! Czy będę chodzić po tej stronie, gdzie są światła, żeby nie wdepnąć w psią kupę. Ojeju! Nie, nie ma. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy, słuchajcie, z tym koksem. Pamiętajcie, widzowie, jakbyście mogli, to kibicujcie mi, proszę. Lecimy. O! O! Uff, tak z buta. No ale poczekajmy, aż zaczną się świecić. O nie, przypomniał mi się mem z olejem w Ameryce. Jedynie wspominałem o tym, że Doors to najlepsza gra. Słuchajcie, widzowie, bo ogólnie mam plan zacząć serię na moim kanale z Good Pizza, Great Pizza, więc jeżeli spodoba wam się taki pomysł, to napiszcie w komentarzu. O! Myślę, że będę robić tak, że tutaj się zaraz zajmę tą pierwszą częścią. Ogólnie figura ma w sobie to, że ona często... Kurczę, jeden ostatni został. Won! Won! Wypad! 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 Tu jest ostatni śmiatek. Dobra, lecimy z tym koksem. Ogień!
A pies! Won! A pies! Dobra, lecimy. 6, 7, 3, 4, 2. Czy nie wspominałem o tym, że mam demencję? 1, 7, 8, 4, 2. Mam to. Ostatnia. 6, 7, 6, 7, 5. Nie wiem, nie zgaduję. 5, 2. Dobra, let's go, chat. Kurde, przypadkowo nie wiedziałem, gdzie mam biegnąć, ale już wiem. Czy ma pan może fotowoltaikę? Nie, nie ma. O nie, panie, co się dzieje? Spokojnie, chcesz shake? Zamów już, już ci. Aha. No to fajnie, mam krucyfiksa w kascenkę. Dobra, to widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. I następny odcinek postaram się zrobić w czwartek. Czyli chyba 29 grudnia, z tego co pamiętam. Chyba? Nie wiem, nie jestem pewny. No i co, subskrybujcie mój kanał i myślę, no, jeżeli nie zachęcam do subskrybowania, chociaż nie zmuszam. Mam nadzieję, że się spodoba odcinek. I co, widzimy się w następnym. Słuchajcie, wiecie o tym, że ten krucyfiks, który mi został, nie zmarnuje się? A, zresztą tutaj dodatkowa scena. A masz! Dobry pies, znaczy zły piesek, tak nie wolno! Essa!